Dzień dobry Państwu. Jesteśmy pracownikami Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Roślin i Nasiennictwa w Gdańsku, oddział w Kościerzynie. Chcieliśmy Państwu przypomnieć, że rok dwa tysiące dwudziesty został ogłoszony przez O N Z Międzynarodowym Rokiem Zdrowia Roślin. W związku z tym chci-, chcieliśmy Państwu przybliżyć dwie groźne dla ziemniaka choroby. Opowiemy Państwu, jak zabezpieczyć się przed wystąpieniem tych chorób w Państwa gospodarstwie, jak, co zrobić, aby zapobiegać rozprzestrzenianiu się tych chorób na inne miejsca produkcji, jakie w ogóle są objawy tych chorób, jakie jest postępowanie administracyjne, jak pobierane są próby, jak badane, czyli wszystko, co jest związane z tymi groźnymi chorobami. Ziemniak jest rośliną ważną gospodarczo, przede wszystkim dla Europy i Azji, gdzie uprawia się go najwięcej. W Polsce uprawiamy około trzystu tysięcy hektarów ziemniaka, co stanowi około sześć i pół miliona ton. W porównaniu w województwie pomorskim uprawia się dwadzieścia trzy tysiące hektarów. Możemy się poszczycić tym, że mamy najwyższy średni plon w kraju. Jest to trzydzieści ton z hektara. Inne województwa mają albo poniżej, troszeczkę poniżej tej wartości, albo nawet dużo poniżej. Jesteśmy też potentatem, jeżeli chodzi o uprawę ziemniaków sadzeniaków. W kraj, w całym kraju uprawia się około siedmiu tysięcy hektarów, z czego prawie dwa i pół tysiąca hektarów przypada na województwo pomorskie. W dwa tysiące dwudziestym roku to było około sześćset czterdzieści plantacji, które kontroluje, kontrolują inspektorzy Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Roślin i Nasiennictwa. Jak już powiedziałem, zielni-, ziemniak jest rośliną ważną gospodarczo, ale też on jest bardzo wrażliwy na szereg chorób i szkodników. Jedną z tych chorób jest bakterioza pierścieniowa ziemniaka, czyli Clavibacter sepedonicus, w skrócie C S, dawniej znana jako Clavibacter michiganensis subspecies sepedonicus, w skrócie C M S, i tak pewnie Państwo ją pamiętają. Druga choroba to jest śluzak, inaczej mówiąc brunatna zgnilizna ziemniaka, czyli R S O L. Obie te choroby są chorobami kwarantannowymi. To znaczy, że one są bardzo niebezpieczne z różnych względów, względów, o których sobie powiemy troszeczkę później. I też one są zwalczane z urzędu, czyli podlegają przepisom i regulacjom prawnym. Jeżeli chodzi o bakteriozę pierścieniową ziemniaka, to borykamy się z nią już dosyć długo, prawie dwadzieścia lat. Z tego co pamiętam, to pierwsze, pierwsze ziemniaki, które były porażone, pierwsze ogniska, to były ziemniaki odmiany Satynia, Satina, które były sprowadzone z Holandii. Jeżeli chodzi o bakterię Ralstonia solanacearum, która wywołuje śluzaka, to pierwsze ogniska odnotowano w dwa tysiące czternastym roku. Ogniska w tej chwili są nieliczne i są one pod kontrolą Państwowej Inspekcji Ochrony Roślin, która jest też instytucją odpowiedzialną za zwalczanie chorób i ogólnie agrofagów kwarantannowych. Obie choroby są niebezpieczne z kilku względów. Po pierwsze, zazwyczaj porażenie jest latentne, czyli bezobjawowe. Bakteria namnaża się w roślinie przez kilka lat i dopiero po odpowiednim namnożeniu się tej bakterii występują objawy. Czyli mamy zarażoną roślinę, zarażone bulwy, często zarażamy też inne miejsca produkcji, natomiast o tym nie wiemy, dopóki nie zrobimy odpowiednich badań. Po drugie, choroby te mogą, mogą być przyczyną znacznych strat, zarówno strat w naszych gospodarstwach, jak i strat na skalę kraju, czyli strat gospodarczych. Szkody mogą być, to, mogą być bezpośrednie, wynikające z znacznej utraty plonu, natomiast mogą być one też pośrednie, na przykład przez dyskwalifikację plantacji nasiennej, przez zakaz eksportu ziemniaków do krajów trzecich, a także zakaz obrotu i przemieszczania ziemniaków na terenie Polski i Unii Europejskiej. Trzecią sprawą jest to, że brak skutecznych środków chemicznych do zwalczania tych chorób. W przypadku na przykład zarazy ziemniaka czy alternariozy możemy użyć odpowiedniego środka ochrony roślin i zatrzymujemy w tym momencie rozwój choroby. Tutaj takiego, takiej możliwości nie ma. Walka z tymi chorobami jest naprawdę długotrwała i uciążliwa. Następną sprawą jest fakt, że choroby te bardzo łatwo się rozprzestrzeniają. Po pierwsze, przy międzysąsiedzkiej wymianie ziemniaków na przykład. Nie wiemy, jaki jest statut fitosanitarny tych, tych ziemniaków i po prostu rozprzestrzeniamy je na kolejne miejsca produkcji. Mogą też się rozprzestrzeniać bezpośrednio, na przykład w obrocie, gdzie chore tkanki zarażają zdrowe, zdrowe bulwy. Mogą się zarażać także przed sadzeniem przy krojeniu bulw. Porażenie też może być pośrednie, na przykład poprzez maszyny, urządzenia, środki transportu, opakowania, czyli palety, skrzyniopalety, worki. Mogą też przenosić się na bulwach. Kolejnym jakby sposobem zarażania jest, są sadzeniaki, samosiewy ziemniaka przy kontakcie tych samosiewów z kolejnym plonem. Inne miejsca produkcji mogą też się zarazić poprzez odpady, które powstają w wyniku produkcji i przetwórstwa. Powodem też zakażenia może być, może być woda. Mniejsze znaczenie, mniejsze znaczenie woda ma w przypadku bakterii Clavibacter sepedonicus, która wywołuje bakteriozę pierścieniową ziemniaka, z tego względu, że ona przeżywa w wodzie niedestylowanej jedynie do czterdziestu ośmiu godzin. Natomiast przy śluzaku to znaczenie jest bardzo duże.
Dlatego, że śluzak po pierwsze rozprzestrzenia się w wodzie, po drugie zimuje i namnaża się właśnie w roślinach z rodziny psiankowatych, czyli tej samej co, co ziemniak, na przykład Solanum dulcamara, czyli psianka słodkogórz. W przypadku śluzaka sprawa jest dosyć skomplikowana, bo ze względu na to, że on przemieszcza się w wodzie, próby pobierane są nie tylko z samych ziemniaków, tak jak przy, przy bakteriozie, natomiast tutaj próby pobierane są też z wody, z rowów melioracyjnych, na przykład oczyszczalni ścieków, zakładów przetwórczych. Pobierane też są, pobierane też są same rośliny psianki słodkogórz, które właśnie, które właśnie rosną na, na, na brzegach cieków i akwenów wodnych. Obie bakterie zasiedlają wiązki przewodzące zarówno w łodygach, jak i w bulwach. W przypadku bakteriozy pierścieniowej ziemniaka na plantacji rośliny wykazują więdnięcie. Często więdnięcie jest jednostronne lub więdnie na przykład jedna część liścia. Więdnięciu często towarzyszy też chloroza międzyżyłkowa oraz żółknięcie. Jeżeli chodzi o śluzaka, czyli ralstonię, tutaj więdnięcie następuje nagle, często bez tych objawów żółknięcia czy chlorozy. Objawy te pokazują się dopiero przy jakimś bardzo silnym porażeniu. Niestety objawy na plantacjach nie są zbyt charakterystyczne. One często są maskowane lub mylone z innymi chorobami, na przykład zarazą ziemniaka z chorobami wirusowymi, może być to też wertycylioza, mątwik ziemniaczany, mogą to też być czynniki fizjologiczne. Często też nie możemy zaobserwować na plantacji typowych objawów z tego względu, że poziom namnożenia się bakterii w roślinie jest zbyt niski. Porażenie młodych bulw następuje przez stolony, czyli to jest to miejsce, gdzie bulwa łączy się, to jest taki odcinek, gdzie bulwa łączy się z rośliną właściwą, rośliną, rośliną zieloną. Właśnie tutaj przy stolonach są pierwsze objawy brunatnienia tkanek, dlatego też w laboratorium z tego miejsca wycina się skrawki, które potem przeznacza się do badania. Przy silniejszym porażeniu te objawy widoczne są na całym pierścieniu. W przypadku bakteriozy pierścieniowej ziemniaka przy silnym porażeniu, jeżeli ściśniemy bulwę, to zauważymy taki pierścień w tym miejscu mniej więcej i tutaj będzie taka, taki serowaty, serowata masa, serowaty śluz, który składa się zarówno z, z, z śluzu bakteryjnego, jak i z macerowanej tkanki roślinnej. Często też przy silnym porażeniu następuje oddzielenie się tego, tej części wewnętrznej rdzenia ziemniaka z częścią zewnętrzną. Objawy też zauważymy na powierzchni ziemniaka. Przy oczkach pojawiają się też takie zbrązowa- zbrązowacenia. Do tego jeszcze możemy zauważyć na skórce takie gwiazdkowate pęknięcia. Tutaj mamy taki obrazek, może Troszeczkę dokładniejszy, tak to wygląda mniej więcej. W przypadku śluzaka, jeżeli przetniemy ziemniaka tak jak tutaj, to po kilku minutach zauważymy samoistny wyciek płynu bakteryjnego, czyli tutaj nawet nie musimy ściskać, po kilku minutach ten płyn, płyn nam będzie wyciekał. Do tego objawy też są widoczne przy oczkach, bo płyn śluz bakteryjny wycieka też w okolicach oczek. Cechą charakterystyczną jest tutaj to, że do tego śluzu przy oczkach przyczepiają się grudki ziemi. W obu przypadkach przy silnym porażeniu bulwy zaczynają bardzo mocno gnić.
Chcieliśmy Państwu przybliżyć pracę przy pobieraniu prób materiału bulw ziemniaka do oceny laboratoryjnej. Aby pobrać tą próbę, musimy wiedzieć, jaka jest wielkość danej partii i pobieramy materiał, pobieramy bulwy, aby były jednorodne dla całej partii pobieranego materiału siewnego. Pobieramy z, na przykład z dwudziestu pięciu ton, pobieramy dwieście pięć, dwieście bulw, plus do tego pięćdziesiąt bulw, które kroimy. Chcemy Państwu przedstawić, jak wygląda nasza praca i jak musimy być przygotowani do pobierania, aby stan fitosanitarny próby nie budził żadnych zastrzeżeń, gdyż wiemy, że obie bakterie są bardzo groźne i żeby jej nie rozprzestrzeniać, dlatego musimy być odpowiednio przygotowani i ubrani. Nasze, nasz sprzęt do pobierania prób to są jednorazowe, jednorazowe fartuchy, buty ochronne, również rękawiczki. Teraz Państwu przedstawimy, jak będzie to wyglądało w praktyce. Próby pobieramy w czyste, nowe, chloropylenowe worki i z całej partii będziemy reprezentatywnie pobierać próby w wielkości dwieście bulw. Próby pobieramy z całej partii. Pobraliśmy z całej, z całego materiału tutaj, są to ziemniaki jadalne, pobraliśmy dwieście bulw do analizy do laboratorium. Ponadto pobraliśmy pięćdziesiąt bulw, które, które dokonamy ich przekrojenia, aby stwierdzić, czy występuje bakteria w sposób jawny. Przygotowane są nożyki, które są, które są po dezynfekcji. Po dezynfekcji. Jak widzimy, nie mamy żadnych Żadnych przebarwień, wiązek, ziemniaki są zdrowe. I tak robimy to z pięćdziesięcioma bulwami, aby mieć pewność, że nie mamy jawnego porażenia. Po przekrojeniu wszystkich bulw dokonujemy materiału, który użyliśmy, wkładamy do pudełek, zamykamy, ten sprzęt będzie dezynfekowany. Po zakończeniu badania nasz sprzęt jednorazowy wrzucamy do worków, do worka z pobraną próbą. Wkładamy etykietę do środka. Jest napisany protokół, ile prób pobraliśmy. Również wkładamy, plombujemy daną próbę. I tak przygotowana próba zostaje dostarczona do wojewódzkiego laboratorium. Samochód, który przewozi daną próbę, również jest wydezynfekowany specjalistycznymi preparatami.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku w Laboratorium Wojewódzkim w Pruszczu Gdańskim przebadano trzy tysiące siedemset sześćdziesiąt prób na obecność obu tych bakterii. Jest to ogromna praca, biorąc pod uwagę to, że jedna próba składa się z, z dwustu bulew, a pamiętajmy też, że laboratorium bada nie tylko te dwie bakterie w ziemniaku, bada również inne choroby, w tym choroby wirusowe, bada też po prostu wszystkie inne choroby na innych, na innych roślinach. Jeżeli chodzi o metody badawcze, to pierwszą metodą badawczą, metodą przesiewową jest test I F. Polega on na barwieniu za pomocą immunofluorescencji pośredniej ścian komórkowych bakterii, które znajdują się w preparacie. W wyniku światła U F przy przeglądaniu pod mikroskopem bakterie te zaczynają świecić. I teraz jest bardzo ważny moment, gdyż jeżeli próba jest wolna, posiadacz po prostu otrzymuje taką informację o tym, że, że partia jest czysta i nie, nie, nie ma tam bakterii ani jednej, ani drugiej. Natomiast jeżeli próba jest po prostu niepewna lub jest dodatnia, wtedy w przypadku bakterii Ralstonia solanacearum, czyli wywołująca śluzaka, jest przekazywana do centralnego laboratorium w Toruniu, gdzie jest dalej diagnozowana. Natomiast przy bakterii Clavibacter sepedonicus diagnozowana dalej jest w laboratorium w Pruszczu Gdańskim. Ten pierwszy test jest dosyć szybki, on trwa około doby, więc posiadacz długo nie czeka. Drugi test to jest test FISH, też niezbyt długi, bo no, trwa około dwóch, dwóch dób. Test FISH polega na, polega na sprawdzeniu, czy w badanej próbie znajduje się łańcuch D N A, czyli kwasu dezoksyrybonukleinowego, a inaczej można powiedzieć, że materiału genetycznego charakterystycznego jedynie dla bakterii Clavibacter sepedonicus.
Następnym, następnym etapem, jeżeli tutaj dalej jest potwierdzony jakby wynik, to na, na, następuje dalsze potwierdzanie. Następnym etapem jest metoda hodowlana. Polega ona na izolacji i namnażaniu bakterii na podłożach mikrobiologicznych. Są to podłoża agarowe na płytkach Petriego. Następna metoda to jest metoda biologiczna i patogeniczności. Ona polega na sprawdzeniu, czy wyizolowane bakterie mają zdolność infekcji, namnażania się i powodowania objawów na roślinę. Do metody biologicznej używa się młodych roślin oberżyny, czyli rośliny, która jest z tej samej rodziny co ziemniak, z rodziny Solanaceae. Rośliny oberżyny właśnie są bardzo, bardzo podatne na porażenie bakterią Clavibacter sepedonicus, wywołującą bakteriozę pierścieniową ziemniaka. Trzeba zwrócić uwagę, że w przypadku zastosowania wielu metod badanie może trwać dosyć długo, nawet od półtorej do trzech miesięcy, więc posiadacze często muszą się uzbroić w cierpliwość. Jak już powiedziałem, jeżeli po pierwszym teście, czyli w teście I F, wynik jest ujemny, to posiadacz otrzymuje informację o tym, że, że partia jest wolna. Natomiast jeżeli jest, jeżeli jest niepewny lub jeżeli jest dodatni, to wtedy posiadacz otrzymuje zawiadomienie o wszczęciu postępowa- o wszczęciu postępowania administracyjnego. Jednocześnie inspektorzy jadą do miejsca produkcji i przeprowadzają postępowanie wyjaśniające, które ma na celu stwierdzenie, czy jaki jest zasięg prawdopodobnego rozprzestrzenienia się bakterii i jakie jest źródło porażenia. Posiadacz na każdym etapie postępowania administracyjnego ma prawo uczestniczyć w tym postępowaniu. I teraz w przypadku, gdy ostateczny wynik badania okaże się ujemny, następuje umorzenie sprawy, natomiast jeżeli jest dodatni, wtedy Wojewódzki Inspektor Ochrony Roślin i Nasiennictwa, w tym przypadku w Gdańsku, wydaje decyzję kwarantannową. W decyzji tej zawarte są zarówno zakazy, jak i nakazy, które musi spełnić posiadacz, po prostu aby zlikwidować ognisko zakażenia i aby zapobiegać dalszemu rozprzestrzenieniu się choroby. Może być to na przykład zakaz uprawy ziemniaków na porażonym polu, może być to zakaz przemieszczania, wywożenia tych ziemniaków spo-, poza gospodarstwo, może być to nakaz zniszczenia oczywiście tych ziemniaków porażonych w odpowiedni sposób, który jest uregulowany w rozporządzeniu, nakaz dezynfekcji środków transportu, opakowań, przechowalni, miejsc produkcji ogólnie, które wszystkich miejsc i sprzętów, które miały kontakt z porażonymi lub mogły mieć nawet kontakt z porażonymi ziemniakami.
Jeżeli posiadacz będzie chciał w kolejnych latach uprawiać ziemniaki na polach niż inne, porażone, inne niż porażone, to jest też nakaz sadzenia jedynie ziemniaków kwalifikowanych, czyli sadzeniaków kwalifikowanych. Decyzje właśnie mają charakter bardzo indywidualny w zależności od tego, jaki jest wynik postępowania wyjaśniającego. Trzeba bardzo poważnie podejść do tych kwestii, ponieważ kara za nieprzestrzeganie zakazów i nakazów zawartych w decyzji wynosi nawet do pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Wszystkie ziemniaki znajdujące się w obrocie muszą posiadać paszport. W przypadku sadzeniaków i oznakowanie w przypadku ziemniaków inne niż sadzeniaki. Dzięki temu na każdym etapie ich dystrybucji można dojść do źródła ich pochodzenia. W przypadku wykrycia bakteriozy pierścieniowej ziemniaka, śluzaka lub innego kwarantannowego organizmu szkodliwego możliwa jest szybka i skuteczna walka z nim. Oznakowanie musi być umieszczone w każdym opakowaniu ziemniaków. Oznakowanie jest jednocześnie numerem wpisu do rejestru podmiotów profesjonalnych prowadzonego przez Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Roślin i Nasiennictwa. Podmiot, który złoży wniosek o wpis do rejestru przedsiębiorców, otrzymuje numer zawierający kraj, numer województwa, kod powiatu oraz indywidualny numer nadawany przez zintegrowany system informatyczny. Czyli aby otrzymać numer, który jest jednocześnie indywidualnym oznakowaniem, należy się zarejestrować. Podmiot zobowiązany jest także do prowadzenia rejestru, w którym zapisuje, skąd ziemniaki zakupił i gdzie je sprzedał. Sprawę rejestracji reguluje niedawno wydane rozporządzenie ministra rolnictwa i rozwoju wsi z siódmego września. Jeżeli chodzi o rolników, to jak do tej pory wpisani do tego rejestru powinni być wszyscy, którzy wyprowadzają ziemniaki z gospodarstwa, ale jest też nowość. Zarejestrować się muszą także wszyscy, którzy uprawiają powyżej półtorej hektarów ziemniaków, bez względu na to, czy używają ich na własne potrzeby, czy na sprzedaż. Zapraszamy więc do naszych oddziałów. Aby znaleźć dane kontaktowe, wystarczy wejść na stronę w w w kropka piorin kropka gov kropka p l. Następnie na mapce Polski nacisnąć Województwo Pomorskie, wybrać zakładkę Struktura organizacyjna, oddziały. Serdecznie zapraszamy.
Jak ograniczać występowanie obu bakterii? Po pierwsze, jak najczęściej używać do sadzenia kwalifikowanych sadzeniaków ziemniaka, unikać międzysąsiedzkiej wymiany bulw do sadzenia, niszczyć samosiewy ziemniaka, nie kroić przed, przed sadzeniem ziemniaków. Najlepiej osobno uprawiać ziemniaki, sadzeniaki kwalifikowane i ziemniaki konsumpcyjne. Oddzielnie też trzeba składować różne partie ziemniaków w przechowalni. Do tego też unikać wypożyczania sprzętu między różnymi miejscami, między różnymi miejscami produkcji. Bezpiecznie też utylizować odpady, które powstają w wyniku procesu uprawy i przetwórstwa.
Trzeba też niszczyć samosiewy ziemniaka na polu. Bardzo ważne jest też, aby w przypadku bakterii Ralstonia solanacearum powodującego, powodującej śluzaka te odpady nie dostały się do wody.
Z naszych obserwacji wynika, że rolnicy i inni przedsiębiorcy zajmujący się ziemniakami są coraz bardziej świadomi zagrożeń wynikających z wystąpienia organizmów kwarantannowych, w tym przedstawionych chorób bakteryjnych. Wierzymy, że zrobią wszystko, aby nie dopuścić do porażenia ziemniaków przez te groźne choroby w swoich gospodarstwach, przechowalniach czy przetwórniach. Jeżeli jednak tak się stanie, to zrobią wszystko, aby wspólnie z Państwową Inspekcją Ochrony Roślin i Nasiennictwa ogniska jak najszybciej wygasić, a jednocześnie nie dopuścić do dalszego rozprzestrzeniania się bakterii.
Pragnę serdecznie podziękować dyrektorowi Pomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego oraz kolegom, którzy umożliwili nam tutaj realizację tego programu. Dziękuję za możliwość przedstawienia Państwu tych groźnych dwóch chorób, które występują na ziemniaku, tym bardziej, że temat bardzo dobrze wpisuje się w obchodzony w dwa tysiące dwudziestym roku Międzynarodowy Rok Zdrowia Roślin. Dziękuję.